Dzień dobry, witam w nowym tygodniu. Z tej strony Michał. Mamy poniedziałek, 27 dzień lipca. Zaczynamy z przeglądem technicznym, tym razem od rynku DAX-a, niemiecki indeks. Jesteśmy tutaj w ciekawym miejscu, nie tylko na tym instrumencie, ale na wielu innych, zaraz to sobie pokażemy. Natomiast na DAX-ie wcześniejszy przystanek na 127,2, to co już kilkukrotnie wskazywaliśmy sobie, to jest prawie, właściwie to jest wtorek sprzed tygodnia. 13,250, 13,280, ukształtowany poziom oporu, wierzchołek na DAX-ie. I teraz notowania schodzą nam po tej luce spadkowej do linii trendu wzrostowego, jaka była tutaj poprowadzona od połowy czerwca. Mamy jeden, drugi, trzeci, powiedzmy czwarty, piąty, to jest szósty, właściwie teraz mniej więcej przebiega. To jest sytuacja taka, gdzie pierwsze tutaj zejście mieliśmy już w piątek, natomiast widzimy, że to zamknięcie tygodnia w tych okolicach właśnie 12,850 się ukształtowało. No i zobaczymy, jak ten rynek kasowy się otworzy dzisiaj o godzinie 9, jak te notowania zareagują tutaj w tych okolicach właśnie tej linii trendu wzrostowego. Ewentualnym targetem tutaj horyzontalnym jest tutaj ten poziom cenowy 12,640, 12,650, wynikający z tego mierzenia 1 do 1 największej korekty spadkowej, takiej bardziej lokalnej w tym trendzie wzrostowym, wyrównując ją, mierząc sobie od szczytu właśnie tą strefę, wskazuje nam to mierzenie jako poziom wsparcia. Kolejny instrument GBP USD. Tutaj musimy sobie nieco szerzej przejść i skorzystamy z takiego szerokiego mierzenia. Zwróćcie uwagę, jesteśmy po tych mocnych spadkach. Tutaj z marca. Myślę, że warto pomierzyć sobie cały swing spadkowy, żeby złapać obraz, w jakim punkcie się znajdujemy. Wydaje się, że 618 zostało wybite, ale zmierzmy to dokładnie. Tak, 618 po tutaj, potwierdzone biegunowością. Ja bym tutaj spróbował szeroki układ harmoniczny też wyznaczyć w oparciu o tą reakcję na 61,8, może nie w 100% precyzyjną, natomiast punkt B nie musi być w punkt precyzyjnie nakreślony. Punkt C i na początek 786 te okolice tutaj tego wierzchołka z 9 marca to by był poziom oporu 1,3070. Zmierzmy jeszcze falę BC i zewnętrzne mierzenie, poszukajmy na niej.
No i zobaczcie, że bardziej ten punkt D jest potwierdzony właśnie na 786 w postaci zewnętrznego 161,8 fali BC. To jest jedna z opcji, gdzie możemy szukać dodatkowych potwierdzeń, właśnie mierzenie zewnętrzne na fali BC, szukając potwierdzenia układu harmonicznego tutaj tego punktu D dokładnie, bo mamy do wyboru 786 lub 886 w tym wypadku. Zostawiamy to 886, 786 na 1,30, 30, 1,30, 60 powiedzmy, to jest ta strefa takiego szerszego mierzenia, szerszego spektrum na kablu. USDJ, może dwugodzinówka, bo osiadamy na ciekawym poziomie też. Mieliśmy tutaj mierzenie tej fali wzrostowej z końcówki czerwca, ostatni tydzień czerwca budowana była. I teraz poziom, jaki powinien być istotny i pierwsze reakcje na nim się pojawiają właśnie podczas dzisiejszego poranka 127,2 z tej fali wzrostowej i teraz poprawimy jeszcze precyzyjnie. I poziom cenowy 105,40 to jest aktualne wsparcie na ujku. Natomiast jak to wykorzystać, jeśli chodzi o jakiś target wzrostowy, myślę, że tutaj naturalnie byłoby skorzystanie tutaj z największej korekty wzrostowej wcześniej. Jeśli pojawi się większe odreagowanie, czy próbujemy tutaj zagrywać długie pozycje, to naturalnym targetem będzie 106,30, może nie w punkt, to mniej więcej takim bezpiecznym 106,25, 106,30. Jeśli poziom wsparcia zostanie utrzymany, powinniśmy gdzieś w te okolice znaleźć się z korektą wzrostową. Tu na złocie jest prawdopodobnie możemy mieć dalsze wzrosty. Tutaj wskazałem to okrągłe 1900, 1920 był też maksimum, ten wierzchołek, do którego się odnosiliśmy. Z uwagi na duży horyzont czasowy tej analizy myślę, że warto poczekać jeszcze na zamknięcie dzisiejszej sesji i może jutrzejszej, czyli ten poziom w 100% już definitywnie będzie wybity. Czy będzie można go tak zakwalifikować. Właściwie nawet i możemy skorzystać tutaj z interwału miesięcznego, jeśli chodzi o taki punkt odniesienia, bo tu były miesięczne świece też, ten poziom wskazywaliśmy z 11 roku i również możemy poczekać, jak zamkną się tutaj miesiąc lipiec, czyli właśnie te ostatnie sesje, które w tym nowym tygodniu się pojawią, poniedziałek, wtorek, środa. Zobaczymy, jak to się potoczy i jak ta świeca miesięczna się zamknie na złocie.
Ropa WTI. No ropa WTI ten poziom zdecydowanie zareagowała, który wskazywałem. Spodziewałem się, że on kolejnym testem już zostanie wybity dołem i teraz już też prawdopodobnie nie stanowi takiej atrakcyjnej strefy i mimo, że ta strefa zostaje utrzymywana 40,8 USD, no to spodziewam się, że jak będzie kolejne zejście, to jednak już to wybicie dołem się pojawi, bo jeden, drugi, trzeci test i bardziej ten poziom teraz wykorzystałbym jako sygnał spadkowy. Jeśli znajdziemy się gdzieś tutaj w okolicach 40,70, 40,65, będzie naruszenie, zamknięcie jakiejś godzinówki powiedzmy poniżej, to zdecydowanie dla mnie to będzie sygnałem spadkowym na ropie. Tutaj już tej strefy nie wykorzystywałbym jako punkt odbicia na północ. Dobrze, i dwie ostatnie pary walutowe z PLN-em. Ciekawie też jest USD PLN i osiągnęliśmy bardzo dynamicznie tą strefę wsparcia 3,76, 3,7600 i zobaczcie, że właśnie próbujemy ją wybijać teraz. Rynek nam tutaj schodzi tą dzisiejszą świecą dzienną, właśnie w te okolice wyłamuje to 3,76 powoli. No mieliśmy tutaj raz, 2, 3, 4, 5, 6, dzisiaj siódma świeca spadkowa czarna, także bardzo mocno ten trend wzrostowy jest rozpędzony. Natomiast tak jak wcześniej wskazywałem, jeśli odreagowanie by się tutaj gdzieś pojawiło, nie jest to może jakiś mega silny poziom, jeśli chodzi o geometrię, natomiast na pewno istotny dołek tutaj z marca. Jeśli uda się wybronić strefę, pojawi się korekta wzrostowa, to po prostu wykorzystamy tą rozpiętość tego prostokąta, odłożymy ją od dołka, który się ukształtuje i gdzieś to będzie może wykorzystane jako target wzrostowy, czy próba odbicia, podłączenia się do trendu spadkowego. To już indywidualna sprawa, jak po prostu skorzystamy z takich narzędzi. Zdecydowanie dziś do obserwacji USD-PLN, bo to, co się dzieje, naprawdę bardzo, bardzo ciekawy moment. I Euro-PLN również, może nie jesteśmy jeszcze tutaj na skraju wypełnienia układu, natomiast oczywiście złotówka się tutaj nam umacnia, więc naturalnie też na Euro-PLN te spadki są. Może nie tak dynamiczne, bo też euro-dolar zdecydowanie poruszał się w górę, więc euro-PLN nie jest tak napędzony, jeśli chodzi o te spadki. No i zobaczymy, czy one się pojawią dużo głębiej niż byśmy oczekiwali, niż jak oczekujemy właśnie dużo głębiej. Gdyż tutaj wyznaczałem ten układ harmoniczny na 886, potwierdzony tutaj tym 1 do 1 Z A, B, B, C i CD, 1 do 1 sobie mierzyliśmy. I poziom cenowy, docelowy poziom to jest 4,24 aż na euro PLN-ie. Natomiast taki alert możemy sobie ustawić takim punktem, gdy warto bardziej dokładnie śledzić tą parę walutową, to było wybicie punktu B. Jeżeli znajdziemy się poniżej 4,36, wtedy można zacząć bardziej tutaj precyzyjnie obserwować, bardziej dokładnie, co się dzieje na euro PLN-ie, bo na razie spadki wyhamowują. Jeśli USD PLN by zawrócił, to z pewnością też euro PLN bardziej dokona tego zwrotu, patrząc na siły trendu, jakie w ostatnim czasie były. Także pozostajemy z tym euro PLN-em gdzieś tam z tyłu głowy, natomiast dopiero po wybiciu punktu B zaczniemy go jakoś baczniej obserwować i z większą uwagą.